Dzisiejszy odcinek był poprowadzona trasa po bardzo takich śliskich, szutrowych drogach, bez dziur, ale za to jechało się w sumie przez cały czas z uślizgniętym tylnym kołem, raz w lewo, raz w prawo. Połowę odcinka dobrze bardzo jechałem, wyprzedziłem trzech zawodników i dobre miałem bardzo tempo. Niestety po tankowaniu troszeczkę się posugerowałem innym zawodnikiem, którego chciałem wyprzedzić i żeśmy we dwóch zabłądzili. W kaktusach, żeśmy między kaktusami jeździli, nie wiedzieliśmy, w którą stronę, w lewo czy w prawo. I no niestety tam straciłem około 25 minut, tak jak to wynika z wyników, czyli bardzo dużo tam żeśmy błądzili, bo przejechaliśmy przez górę na drugą stronę z powrotem, między tymi kaktusami tam walczyliśmy. No ale najważniejsze, że się udało dojechać do mety, że na tyle się tam nie zgubiłem, że wystarczyło mi paliwa, żeby dojechać do mety i jestem na mecie. Dzisiaj się czuję trochę zmęczony, chociaż wczoraj był dzień odpoczynku, to jakoś tak się czuję zmęczony, tak jakby brakowało mi trochę snu. Postaram się teraz szybko położyć spać, no i jutro będzie na pewno bardzo ciężki odcinek nawigacyjnie. Wjeżdżamy na pustynię Atacama. Wynika tutaj z naszego roadbooka, że będzie jutro dużo zamieszania i dużo błędów nawigacyjnych, więc będę się starał jutro takiego błędu nie popełnić.
No dzisiejszy etap to był wstęp właściwie do tego, co się będzie działo teraz przez najbliższe dni. Etap był łatwy, jakby się zawodnicy nie spieszyli, ale zawodnicy się cały czas spieszą i wygląda to tak, że jak się trochę gazu odpuści, to zaraz się ma na plecach paru zawodników, którzy startują co pół minuty. Tak jak tutaj cały czas na tych zawodach. I trasa dzisiaj była, ona się zaczęła robić trudna, jak się zaczęło szybko jechać, bo była bardzo kręta, z dużymi takimi przepaściami i opony nasze wyglądały pod koniec katastroficznie. Z tyłu to był w ogóle slick, z przodu też prawie kostek nie było i trzeba było bardzo uważać na hamowanie szczególnie, żeby nie popełnić błędu i gdzieś nie spaść. 300 km jechaliśmy ponad 4 godziny. No to o czym świadczy, że to nie była szybka trasa, tylko bardzo taka kręcąca. Ja to nazwałem gaz, hamulec, gaz, hamulec, każdy zakręt bokiem. Mi się jechało w miarę poprawnie, do tankowania byłem bardzo nawet zadowolony. Niestety wystartowałem po tankowaniu, miałem lekką taką obsóweczkę, wywróciłem się, bardzo szybko się pozbierałem.
No i później miałem na 215 kilometrze przygodę taką, że zablokowało mi się przednie koło i się znowu wywróciłem. Myślałem, że to było z mojej winy, czyli uśliznęło mi się koło, się okazało, że koło zostało zablokowane, bo są ślady, coś musiało wpaść między zacisk a tarczę hamulcową. Uszkodziłem przy upadku liczniki, linki mi się pourywały. Dobrze, że jeden jeszcze licznik działał, także nie było problemów, żeby dalej nawigować. Niestety też uszkodziłem przednią tarczę hamulcową, która zaczęła mi wibrować, czyli hamulec zaczął mi skakać. No i od tego czasu, od tej wywrotki przeszło mnie trzech zawodników i straciłem rytm też, przestrasząc się, że popełniłem błąd za szybko najeżdżając na zakręt. No, później dopiero się okazało, że to nie był mój błąd, tylko jednak coś wpadło tam. Ogólnie odcinek przeszedł mi bardzo dobrze, nie popełniłem żadnych jakichś dużych błędów. Awansowałem na 16. pozycję, ale teraz dopiero się zacznie ten rajd i jutro jest bardzo trudny odcinek nawigacyjnie i teraz trzeba się skupić na nawigacji i na tym, że nawet jak mnie będą wyprzedzać zawodnicy, to się o tym nie stresować, a dobrze jechać i wszędzie trafiać. To wtedy będzie bardzo dobrze.